Cześć, witam Was w kolejnym odcinku dzisiaj. Tak jak widzicie, odbieram swój wymarzony ciągnik. Wymarzony ciągnik, który był na serwisie. Na serwisie w firmie Wanicki Agro w Sitańcu. Tutaj też ciągnik był zakupiony pięć lat temu. No i tak postanowiłem, żeby po tych pięciu latach mi chłopaki go tam posprawdzali, co tam e, trzeba, powymieniali, ale w sumie ciągnik miło zaskakuje, niewiele awarii przez ten okres czasu. No i zjeżdżam już do domu, bo wiosna czeka, uprawy polowe przed nami. Trzeba coś tam nim troszkę podziałać. A tak jak wspomniałem, ciągnik był na serwisie. No i, i dzisiaj go w końcu odbieram. Witajcie, opryskiwacz John Deere M dziewięćset pięćdziesiąt dwa i. Potężny, potężny. Belka nie wiem jaka, ale bardzo duża pewnie. W zestawie ciągnik w gratisie. Ciągnik w gratisie, tylko płaci się za opryskiwacz, a ciągnik można powiedzieć, że za darmo. Życie prawie że świeci, więc trzeba zatankować. O N u nas sześć osiemdziesiąt dziewięć. Zalejemy, zobaczymy, czy do pełna, czy, czy prawie pod korek. Lejemy paliwo. Trzeba go zatankować, bo mało miodu ma. A polowe prace dzisiaj przed nami czekają. No i wracamy do domu po serwisie.
U Wanicki Agro w Sitańcu. Dzisiaj, tak jak widzicie i tak jak wspomniałem na początku filmu, odebrałem ciągnik z serwisu. Na tym serwisie e, był cały przegląd ciągnika. No i to, co było do wymiany, co, co zużyło się przez ten okres użytkowania, czyli tych pięciu lat, postanowiłem pozmieniać. Nie było tego dużo, zaraz Wam pokrótce opowiem mniej więcej, na czym te naprawy polegały i, i, i co, co ten ciągnik, co było przy ciągniku robione na serwisie. A więc tak, na początku to, co podstawa, wiadomo, już czas wymiany oleju w silniku nadszedł, więc olej w silniku, filtry, filtry paliwowe, no i filtry olejowy, olejowe skrzyni, filtr odmy, bodajże, bo chyba też była, był czas na wymianę, więc to takie koszty eksploatacyjne. U mnie wypada to raz na rok, czasami przeciągam ten okres gdzieś tam do, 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 do półtorej roku, zależy jak tam wypadą mi, mi te godziny. Tak jak wspomniałem, to były takie e, elementy mm, eksploatacyjne, które wymieniamy co jakiś czas, a ponadto po sprawdzeniu, po sprawdzeniu e, całego ciągnika e, były zmienione przewody przy skrzyni biegów pod kabiną, były już troszkę posięgnięte, więc e, na pewno tam jeszcze można byłoby je by zostawić, no ale tak pomyślałem, że jednak nie ma sensu. Chłopaki też mi na serwisie doradzili, że lepiej to zmienić. Nie był to jakiś tam duży koszt, no ale wiadomo, później w razie awarii, przecieku, olej jest bardzo drogi, zaraz później mycie. Ta awaria wynikłaby w trakcie prac polowych gdzieś tam, no to to był, był na pewno dużo większy problem, dlatego to postanowiłem zmienić. Zmienione również były bolce, bolce sworznie na, na podnośniku dolne, po to, żeby nie było gdzieś tam, żeby ten, te, te, te stare były już lekko wytarte, więc postanowiłem też to zmienić. Niewielki koszt, a naprawdę też nas może uchronić przed ciężkim jakimś tam popsuciem sprzętu. I z tego w sumie, a jeszcze było wymieniane, był wymieniany mm, dwa przewody, były zakuwane nowe do, do siłownika wspomagania, bo delikatnie się już zaczęły pocić, więc też to chłopaki mi tam pozmieniali. I w sumie W sumie, a jeszcze była regulacja zaworów. Ten okres dwóch tysięcy godzin zalecany przez John Deere'a, ja tam troszkę przeciągnąłem te godziny. No i regulacja zaworów trzeba było planowo zrobić. I w sumie tyle tych napraw. Wiadomo, musimy o sprzęt dbać, bo nie, nie stać nas na to, na przestoje i na, na, na te koszty, które czasami jakiś jeden, jakiś jeden element może popsuć kolejne elementy, więc na pewno trzeba do tego podejść, na pewno podejść do tego bardzo racjonalnie, żeby ten sprzęt nam służył jak najdłużej, tym bardziej, że, że, że to sprzęt bardzo drogi, jeszcze droższy. No i, i tyle. Serwis zrobił swoją robotę, jestem zadowolony, dzięki, dziękuję im za to, że, że szybko się udało to z, z tym wszystkim jakoś tam uporać. No ale co jeszcze chciałem nadmienić w dzisiejszym filmie? No mianowicie chciałem wspomnieć o sytuacji, bieżącej sytuacji w rolnictwie, to co się dzieje z cenami nawozów, z cenami zboża, jak to wszystko, jak to wszystko wygląda z mojej perspektywy. Jak sami wiecie, większość rolników, jak i również ja, przytrzymałem swoje plony po to, żeby po prostu sprzedać je w jak najlepszej cenie, żeby mieć pieniądze na kolejne inwestycje, większe bądź mniejsze w każdym gospodarstwie, bądź na jakieś zobowiązania, bo też takowe mam już na, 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 na szczęście mi się kończą, bo ten, ten okres kredytowania już, już mi się zbliża do praktycznie do zera, więc te czasy najgorsze minęły, ale tak jak mówię, na pewno ten czas jest bardzo ciężki z tego względu, że, że nawóz, dużo rolników kupiło nawozy jesienią, a te nawozy teraz są y, nawet dwa tysiące tańsze na tonie, co, co mówię, nawet tam rozmawiałem z takimi rolnikami dwudziesto-trzydziestohektarowymi, oni są naprawdę duże pieniądze stratni, dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt tysięcy, zboże też trzymają, powoli tam wypychają, sprzedają, rzepaki tak samo, rzepak sprzedają, no bo każdy tam się trzymał to zboże z tym założeniem, żeby jak najwięcej zyskać, bo wiadomo, najgorsza ta y, brak tej stabilizacji. Kupiliśmy drogie nawozy, ja częściowo też, chociaż tam się wstrzymywałem jak najdłużej, kupiłem w styczniu kolejną partię w, w tamtym tygodniu, czyli gdzieś w połowie marca, ale i tak na tym, na tym jestem stratny około dwudziestu pięciu tysięcy. Mam jeszcze kupywać je na, na, na częściowo na drugą dawkę w zboża, rzepak, temat azotu mam skończony, dlatego nie wiem, zobaczę, ale już jestem, mówię, dwadzieścia pięć tysięcy stratny to takie minimum na nawozach i tak jak liczę na rzepaku około pięćdziesiąt tysięcy, o zbożu już nie mówię, bo Będę do tego chciał podejść tak, że to zboże przytrzymam i skarmię świnie, bo na szczęście tucznik troszkę poszedł w górę, więc ta cena jakoś tam to niweluje tą stratę przy, przy gdybym chciał to zboże sprzedać, więc raczej taka decyzja zapadnie, chyba że, że coś tam się zmieni, że nie będę tego zboża sprzedawał, tylko po prostu przytrzymam na przyszły rok. Tylko też może być tak, że nie ma teraz tuczników, nie ma świń, bo większość, dużo, dużo ludzi zrezygnowało, no ale i tam na zachodzie Europy też ta, ta obsada, to, to pogłowie świń jest mniejsze, z tego, że dwa lata trzeba było dokładać przy drogim zbożu. Ta opłacalność raptownie teraz e, się znalazła, no bo przy cenie pszenicy w naszym, na naszym terenie poniżej dziewięćset złotych, no to już te, ten zysk tego tucznika na dzień dzisiejszy wzrósł, wiadomo. Ale to mówię, na dzień dzisiejszy y, orientacyjnie jestem stratny siedemdziesiąt pięć tysięcy, co nie jest naprawdę bardzo dużo, bo, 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 bo rolnicy są, z kim bym nie rozmawiał, no każdy jest jakieś pieniądze stratny, no bo nikt nie czeka tak na te obniżki yy, nawozów, czekają do końca spółki Skarbu Państwa po to, żeby, żeby mówię, każdy rolnik, bo nikt nie czeka, że yy, jest tam jakiś procent rolników, którzy kupują w, w ostatnim okresie, czy jeszcze nie dawali tego azotu, no ale to już jest wiadomo, że yy, nie wiadomo jakie będziemy mieli warunki, czy będzie susza, czy nie będzie, dlatego im wcześniej dało się w miarę wjechać w pole, to ten azot będzie bardziej wykorzystany, dlatego mówię, najwięcej e, rolników zaopatrzyło się w nawozy jesienią, później po nowym roku jeszcze była taka sytuacja z podniesieniem V A T u, końcem roku to wiem, że też była nagonka i dużo ludzi też kupywało, sam się zastanawiałem, czy nie kupić, bo było takie straszenie od góry, że, że ten, tych, te nawozy będą sześć osiem tysięcy, wszystko taka propaganda, która naprawdę robi z nas rolników, yy, no, robi z nas bałwanów, można na to, można tak określić, może nie bałwanów, ale no, ludzi naprawdę nie wiedzących, jak się zachować w tych nienormalnych czasach, no bo to są wszystko pieniądze ciężko zarobione, pieniądze, które moglibyśmy zainwestować w rozwój gospodarstw, a ta wiadomo, że ta polityka cała Unii Europejskiej yy, naprawdę jest coraz gorsza. Byłem teraz ostatnio na, na, na tym szkoleniu z ekoschematów, nowe dopłaty, to tak jak widzę dla siebie, ja już będę miał te dopłaty w granicach siedemset złotych, a było około tysiąca, więc nie wszystkie, nie każde gospodarstwo, dla tych mniejszych gospodarstw może to będzie bardziej, bardziej może będzie, yy, będą te dopłaty wyższe, ale to naprawdę dla małego procenta, a ci troszkę więksi rolnicy, tam dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt czy tam yy, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt hektarów, to, to moim zdaniem będą na tym stratni dużo. To jest takie ciche zabieranie dopłat, niby miało być więcej, część dostanie, ale na pewno dużo ludzi na tym straci i tak jak mówię, to między innymi i ja. I ten rok naprawdę będzie przełomowy, bardzo ciężki.
bo kupiliśmy drogie nawozy, koszty są bardzo drogie, a zboże, rzepak yy, no jest na dzień dzisiejszy tanie i, i raczej chyba tu się nic nie zmieni. Jeszcze to będzie, będzie jeszcze może tańsze na żniwa, no bo jest jednak, u nas był problem i, i, i teraz nie pytałem, ale był problem ze sprzedażą rzepaku, zboża i to tak się wydaje, no człowiek ma, a nie może sprzedać, a też mamy jakieś tam zobowiązania i każdy trzeba, trzeba się liczyć z tym, że, że jednak yy, są kosmiczne pieniądze dla, dla małych gospodarstw, wiadomo, każdy według własnego jakiegoś tam yy, gospodarowania, jeden więcej stracił, drugi mniej, no ale każdy procentowo dwadzieścia do trzydziestu procent jest stratny na dzień dobry, na wiosnę już. Chodzi mi o, o ten cały, cały zysk. Mamy z tyłu policję, ale, ale może nic tu nam kontroli nie będzie. Chłopaki pojechali. Yy, a więc tak, a więc tak jak wspomniałem, yy, sytuacja jest nieciekawa. Yy, opiszcie to ze swojej, w komentarzach opiszcie to ze swojej perspektywy, jak wy to widzicie, yy, jaki ten rok będzie dla was, yy, bo mówię, bo, bo będzie, myślę, najgorszy to rok na okres, w moim okresie gospodarzenia. Ja nie jestem długo rolnikiem, znaczy jestem długo, jestem od urodzenia na wsi, pomagam, pomagałem rodzicom od urodzenia, ale gospodarze na własne konto, gdzieś tam we własnym zakresie, około tych siedmiu lat, niecałe siedem lat. I, i, i to jest jak, naj, jak naj, najgorszy, jest, jest to najgorszy rok jak do tej pory. Chodzi o, mi nie, o niepewność, bo, bo jakieś tam inwestycje można było poczyniać, ale to trzeba będzie wszystko odciągnąć po prostu w czasie i pewnie ten rok będzie naprawdę bardzo nieprzewidywalny. Wiele, wiele gospodarstw yy, może w tym roku stracić płynność finansową, no bo jednak każdy jakieś ma tam kredyty, jakieś tam inwestycje poczynił wcześniej. No i jest naprawdę ciężka sytuacja. Yy, dobrze, to na dzisiaj to wszystko, tak jak wspomniałem, ja wracam do domu. Yy, trzeba podpinać zaraz jakiś sprzęt, pługi pewnie i ruszam, yy, ruszam w pole. No i zobaczymy, jak to będzie. Ale tak jak mówię, opiszcie w komentarzu, jak, jak wy się do tego odnosicie, co o tym wszystkim myślicie. Na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się, powodzenia, wszystkiego dobrego dla was. Cześć!
Siejemy owies. Ładnie idzie. Pięknie się sieje. Bo jutro ma być deszcz. Albo nawet dzisiaj jeszcze. Chmurzy się, więc trzeba szybko zasiać i mieć z głowy. Dzisiejszy plan to siew około trzech hektarów owsa, ale w ilu kawałkach? W siedmiu albo w ośmiu, więc myślę około trzy cztery godziny i będzie zasiane. Trzymajcie się, cześć! Tutaj znowu ugór. Można byłoby się bawić, ale no w sumie jedno drzewo, dwa do wyrwania, tam jakaś aronia. dwadzieścia pięć do czterdziestu arów myślę, że tutaj jest. Obok sieję, a raczej zasiałem, więc i tu kiedyś się może zrobi porządek. Jednak prawdziwy rolnik to jest rolnik. Znowu sieję, a tu obok mojej działki piękny ugór. A żal nie wziąć w dzierżawę. Przy okazji, jak tutaj uprawiam, jest wąskie pole, zawsze to by, by było więcej. Przedzielone miedzą, bo tak jak widzicie tutaj z przodu, przy lasku tam jest rozdzielone taka odnoga i tak zawsze tutaj się ciężko wyrobić z oraniem, bo mało miejsca. Tutaj obok kawałek w miarę ładny.
Przy okazji siania owsa zobaczymy do rzepaku, bo widać ewidentnie, że widać już ewidentnie, że ten rzepak rusza z kopyta. Jest tu rzepak zasiany w striptilu. Obsada roślin to pięćdziesiąt pięć na metr kwadratowy. Dawka azotu około dwieście kilo czystego składnika. Dawkę kończyłem drugą w czwartek bodajże i naprawdę różnica tydzień temu, a dzisiaj wiadomo, te temperatury były wysoko na plusie, dodatnie, więc ten rzepak czuje ciepło to i rośnie bardzo, bardzo szybko, intensywnie w górę. Tak to wygląda. Rzepak, rzepak. Mój rzepaczek, ciekawo. Mój rzepaczek, ciekaw jestem, jak w tym roku wyjdzie z plonem.